Widzisz, Adamie, wszystko wyszło na jaw, że jesteś alkoholikiem. Bo kto jest, nie jest alkoholikiem, to nie ucieka, nie spiernicza. A ty jesteś alkoholikiem. Jesteś alkoholikiem. Jak nie wiadomo co. Dolewałeś sobie Jeść, dolewałeś sobie alkoholu do Coca-Coli, zielona nalepka. I powiem tobie, Adamie, widzisz, zostałeś wywąchany. Zostałeś wywąchany, że jak nie wiadomo co, w nocy dolewałeś. W nocy. I bałeś się, że dla mnie przyjdą do nocy zawiadomienia od człowieka.